Pierwsze i drugie licea oraz technikum w Zespole Szkół Informatycznych to najlepsze szkoły w Słupsku w rankingu szkół średnich przygotowanym przez portal Perspektywy. Technikum z ZSI okazało się najlepszą tego typu szkołą w województwie pomorskim. W ogólnopolskim rankingu liceów najlepiej wśród słupskich szkół wypadło pierwsze LO, zajmując 193 miejsce i zdobywając złotą tarczę. To jednak spadek o niemal 30 pozycji w porównaniu z ubiegłorocznym zestawieniem. Spadek odnotowało również drugie LO, które zajmuje 254 miejsce w kraju i zasłużyło na srebrną tarczę. Brązowa tarcza trafiła natomiast do piątego LO, które zajęło 577 miejsce w Polsce. To spadek o prawie 50 pozycji w porównaniu z zeszłym rokiem. W rankingu wojewódzkim te trzy ogólniaki w zasadzie utrzymały pozycję sprzed roku. Jedynka i dwójka są w drugiej dziesiątce pomorskich liceów, piątka natomiast zamyka czwartą dziesiątkę. Największy awans w ubiegłym roku wśród słupskich szkół zanotowało natomiast technikum w Zespole Szkół Informatycznych. Ta szkoła zajęła 15. pozycję w kraju i otrzymała złotą tarczę. Srebrna tarcza trafiła do technikum nr 4 w Zespole Szkół Mechanicznych i Logistycznych, które awansowało o niemal 200 pozycji na 237 miejsce w kraju. Technikum nr 1 w Zespole Szkół Elektrycznych w tym roku zasłużyło na brązową tarczę za 303 miejsce w Polsce. To spadek o prawie 90 pozycji. W rankingu wojewódzkim technikum w ZSI zajęło pierwsze miejsce, mechanik 17, a elektryk 23. W rankingu szkół olimpijskich technikum z ZSI zajęło 78 miejsce w kraju, a drugie LO sklasyfikowano na 109 pozycji.